A gdzie kapelusik?
W samochodzie.
A ty wiesz, że już cię widzą?
O, o.
Bez kapelusika. Wiesz, co to znaczy?
<laughs> Nie.
Dama bez kapelusika na grzybach.
Ulubionego.
Kochani, witamy Was.
Witamy.
Jesteśmy dzisiaj taki robimy dzisiaj, jak to się mówi, inspekcję.
Tak, leśną.
Bo pokazują na filmach masę grzybów, a piszecie, że nie ma grzybów.
Ale...
No bo myśmy ostatnio faktycznie kilka dni było fatalnie.
No. Ale słuchaj, było 3 dni ciepło.
Mhm.
Może coś będzie.
No, znaczy, no to coś będzie. Kochani, od każdego trzymiesz ich niepewności. Przecież my już stoimy nad grzybami. Kochani, prosto z drogi kochaniutka wypatrzyła takie piękne cudo. Zaraz je zobaczycie. Ja zrobię zaraz przebitkę. Coś wspaniałego, ale zresztą, co tu dużo gadać.
Idziemy.
Idziemy na grzybki. Myślę, że dzisiaj poza kurkami jeszcze coś się trafi, no bo już wiemy, że już się coś trafiło. Trzymiemy was niepewności, ale kochani, to jest tak, ja wam zrobię coś takiego, odwrócę tą kamerkę. I to jakby się nie wierzyli, spójrzcie, koszyczek jest pusty.
Pusty koszyk. Zrobiła mi się w koszyczku taka dziurka, żeby mi nie uciekały grzybki.
Dziurka. To dlatego, że przez ostatnie dni grzybów tak nie było dużo i tak się, no jest pierwszy.
<laughs> Tak. Jest pierwszy.
I kochani, idziemy dalej.
Idziemy teraz.
Idziemy dalej, idziemy dalej. I kochani, zobaczcie.
Yeah! <laughs> O, jo!
Zobaczcie, jakie cudaczki fajne.
Ja, jakie grubaśne. Wyrywać od razu? Czy jakieś zdjęcia będą?
No, kochaniutka. No to siup.
I to siup. Taki ładny.
A, kapelusik już masz, widzę.
Mam! Rośnijcie. Dobra, idziemy po tamte.
Idziemy po tamte.
Już były ciepłe nawet noce. I wyskoczyły grzybki. Och, tak. To tatuś dziś był. Mamusia, chodź teraz. Oj, patrz. Dołeczek. I dzidziuś. Ale dzidziuś ma nóżkę. Dobra. <laughs> Jakie fajne.
No, fantastyczne są.
To co? Do koszyczka. Raz, dwa, trzy. Idę dalej. Hop. I kureczka już była. No.
W takim lasku.
Wypryskałam się na kleszcze i mogę pójść tak trochę pomiędzy tymi trawkami.
Dobra. A ja podsłuchuję.
Ojej, a ja dla ciebie mam koniec.
Słyszałem, prezencik masz dla mnie.
Tak, mogę ci ją podać jak coś.
O, zobaczcie, kochaniutka szarpie dla mnie prezencik.
Ajdź. O! Ajej.
Jest, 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 jest.
Tada! Zobacz, jaka piękna, klasyczna.
No.
I może ją włożymy w domu do wody, to ona jeszcze się rozwinie przez dobę.
Tak, można w ten sposób.
No.
Zwróćcie uwagę, jak powinna wyglądać kania.
Tu pod spodem ma ten swój baldaszek.
Tak.
W środku jest pusta. I tu ma taką bułę.
Tak. Tak. I teraz można na przykład tą, żeby się otworzyła, do słoiczka z wodą włożyć i powinna się otworzyć.
Tak. No.
Byle nie miała za mocno ciepło, nie za zimno, tak trudno wyszło do kilkanaście stopni.
No.
Ale można takie eksperymenty robić.
To ja idę ją delikatnie tam zaniosę i przejdę jeszcze tu, bo tam widziałam coś.
Dobra. Coś widziałaś.
Tak, coś.
No nie, no takie młode laski. Ja ci mówiłem, ja lubię młode laski.
Ej, ty lubisz, tak? Dobra, dobra.
Te młode laski, kochani.
I zrobię koło piórka, że ci się odechce lasek młodych.
Kochaniutka obiecała, że mi coś koło pierza będzie robiła. Podpowiedzcie, co mi kochaniutka dzisiaj zrobi. No, kochaniutka.
No.
On jest twój już.
<laughs> Ale piękny.
Widzisz, jakie prezenty dostajesz ode mnie?
Tak, dziękuję.
To jest zamiast tej coli diamentowej, wiesz?
Zobacz.
Pierścionka z diamentem.
Tak? Co tam o diamencie mówisz?
No masz tu grzybka zamiast diamentów.
<laughs> Patrzcie, to jest świeży grzybuś.
A więc, kochani, chyba będzie jakiś wysyp lada moment.
Będzie chyba wysyp na weekend.
Rada moment, rada dzień. Bo dzisiaj nie jest bogato, ale znajdujemy młode grzybki.
Twardy. No.
Ładne. Przysypałaś dołeczek?
Tak.
Kochani, dzisiejszy filmik to chyba takie będzie grzybowanie bez okrasy. Grzybowanie bez większych bajerów, chociaż ten pogrzybek, prawdziwek był piękny.
Piękny prawdziwy.
Troszeczkę kurek jest. Te koziarze czerwono-pomarańczowe właściwie. Ale ogólnie nie ma wysypu grzybów i nie ma, no jak to się mówi, no nie ma szału, no nie ma szału. Ja wiem, jak zrobić najlepiej szał. Najlepiej taki szał zrobić, to się podjedzie do punktu skupu grzybów, no i się filmuje, nie? I tutaj szarpiemy całe bagażniki i tak dalej. Nie, kochani, my z kochaniutką podchodzimy bardzo uczciwie. Jeżeli pokazujemy wam dużo grzybów, to znaczy, żeśmy tyle ich naprawdę widzieli, tyle, że zebrali, czy tam część zostawili, zresztą bardzo dużo zostawiamy grzybów.
Wiemy już z praktyki, że nie można tego latami zbierać. Co roku trzeba mieć swój nowy zapas świeży, a więc zbierać tyle, co jest potrzebne. Wyjść z założenia, że z lasu przynoszę to, co jestem w stanie skonsumować. A propos grzybków. Staramy się przenieść wszystkie filmy z grzybobrania na nowy kanał Po Grzyby. I kochani, tam Was zapraszamy. Po grzyby. Dlatego, że na 60+ bardziej byśmy chcieli, żeby to były kamperowe, jakieś takie biwakowe, jakieś wyjazdy, jakieś poznawanie nowych krajów, nowych miejsc.
Kamperowe.
I troszeczkę, no nie wszyscy przepadają za grzybami, kochani, nie oszukujmy się. Co drugi Polak, powiedzmy, jest grzybacz, co drugi jest wędkarz. <laughs> Przenosimy to wszystko pomału, sukcesywnie, nie tak gwałtownie, sukcesywnie na kanał Po Grzyby. Zapraszamy Was tam. A teraz co? Nie marudzimy, bo w samochodzie to człowiek się starzeje, trzeba jak najszybciej dojechać na następną miejscóweczkę i może jeszcze dzisiaj coś Wam pokażemy. Nie obiecujemy, bo jak mówiłem, no okrasa nam gdzieś dzisiaj zginęła do tych grzybów. <laughs> Na razie, odjazd. Kochani, jak widzicie, grzybobranie miało być bez okrasy, jest z okrasą. Kochaniutka się postarała. Kosz pełen grzybków. Niektóre są naprawdę fantastyczne. Widać, że będzie nowy rzut grzybów, także na dniach możecie się wybierać na grzybki.
Tak, świeżutkie. No, takie bez ślimaczków.
A my co? My uderzamy już do domciu. Także miłego, kochani, i bajo, słoneczka, bajo, zaglądajcie do nas.
I bajo, bajo. Bajo.
Bajo, a my jak rakieta. Do domciu!
<laughs>